Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa i w kolejnym odcinku z kopania dziury naszym TNT. Więc oj, troszkę się wykopało, ale tylko troszkę. I tak w ogóle to trochę mnie w tej grze nie było, nie wiem, czy coś się zmieniło, czy nie. Więc zaraz zobaczymy. To dalej jest.
Jestem.
Okej, właśnie nagrywam odcinek, więc dołączaj.
A gdzie?
A w takiej jednej grze dołącz, zobaczysz. Nie wiem, czy ją znasz. Po prostu zobacz.
Nie pytaj. Mózg mi się lasuje.
Aha. Nie chcę wiedzieć, co to było. Dobra, dołączaj. No,
Ja.
petów jakoś za dobrych nie mam, ale okej.
Parówę?
Nie wytrzymam.
<laughs>
I pyk. I jakie masz TNT? Tak w ogóle?
Zwykłe.
A ja zapomniałem, z trzeciego świata już mogę kupować TNT. Ja nie mogę.
Jak mnie wkurzysz, to ja skupię za Robuxy.
Ty przecież nie masz Robuxów, geniuszu.
Ja se kupię.
Aha, okej. I dobra, mamy 50, wracamy na powierzchnię. Idziemy otworzyć tego Lucky Blocka, widzowie.
Franek przylazł.
Dobra, dobra.
A w co grasz, Wojtek?
A zobacz, nagrywam z tego odcinek. Jaki dobry, jaki dobry. Wypad razy 10 daje.
Elo, widzowie.
Jaki dobry, panie.
Co to jest? No.
Wojtek, co ty nie możesz po drabince wyjść?
O co w tym chodzi?
Masz swoje TNT i kopiesz tym TNT dziurę. Patrzajcie, jak jestem głęboko. <laughs> Nie pytajcie.
Gdzie tu kupić bombę?
No, wchodzisz w bomby po lewej stronie ekranu. Wiecie, co widzowie jest dziwne?
Mam pytanie.
Zobaczcie tu. Tu za 2,1 biliona kupujecie bombę, która zadaje 320 tysięcy obrażeń. A na trzecim świecie za 500 milionów macie taką, co zadaje prawie milion, no. Jaki tu jest sens niby w tej grze?
Pyk. A dobra.
Oj.
Muszę mieć.
Kupiłem taką dosyć, dosyć mocną bombę.
No to bym powiedział, że jest takie... No <laughs> bardzo mocne nawet. Co wy tak nisko?
A jak kupować te bomby?
No, przed chwilą mówiłem Wojtkowi. Czy tobie? No dobra, tam. Po prostu po lewej stronie ekranu masz ten bomby. I tam se kupujesz bomby.
O, czekaj. Następna mapa. Piu.
35 bilionów kosztuje to? Ten Lucky Block? Ja nie mogę.
Wojtek.
Troszkę drogie.
Wojtek, gdzie to jest?
Nie, bo jestem na trzecim świecie tam na dole już.
O, bomby. A bomby, dobra, już mam.
Bo ja już dużo...
A dlaczego tu niektóre kosztują za...
Otwieramy, widzowie, co wypadnie i... Oczywiście, że najsłabszy. No nie może wypaść żaden dobry.
Oczywiście, że może
Razy 12? O panie.
coraz...
Nie, no ten to jest akurat dobry.
Dobra, bomby. I kupuję. Załóż.
Franek, nie musisz każdego swojego ruchu mówić na głos.
Elo. Pam! Franek, co tak powoli? Patrzaj. Bum, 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 bum.
Elo.
I bum, i bum, i bum, i bum, i bum ekspres.
Jebut. Jebut.
A gdzie ten but?
Jebut.
I mut.
Jebut.
Cześć.
Dobra, i...
Nie!
Je.
Nie! Oczywiście, że najsłabsze.
Co?
Co tam temu Wojtkowi się dzieje?
<laughs> Wypadł mu najsłabszy zwierzak chyba. Tak, Wojtek? Zgadłem? Są to jakieś trady może?
A po co?
To może... Nie!
Pyk. Wow.
Czy ja aż tak długo nie grałem w tą grę?
O.
Ja cię nie mogę, widzicie to? Widzicie to, widzowie?
Co?
Zaraz to odbierzemy. Ale najpierw co dostałem z tego Lucky Blocka?
Co?
No nie za dobre. A więc zostawcie lajka i suba, a ja odbieram tego oto zwierzaka, który daje razy 750. I mam nadzieję, że już zostawiliście. Ja go odbieram. Odbierz. Odebrałem. Zwierzaki. No, oszuści. Tu, tam pokazali więcej. 750, a tu tylko 500. Ale nie nożyk.
A to są te punkty. Wojtek, co to są te punkty życia?
Jakie punkty życia? Gdzie takie coś masz niby?
No mam na dole.
No to są punkty, ile ci zostało do następnej tej.
Aha.
Platformy. Mi na przykład zostało do następnej 28 milionów. No nie!
O, Wojtek, cześć.
A bo wy tu dopiero jesteście. No jak ja tam mam wejść?
Cześć.
Aha. Świat 3.
Idź ode mnie, mrówka.
Teleportacja. Ile to kosztuje? Dobra.
Cześć.
Kupuję jajko za 350 bilionów i to razy 3.
Ty nie jesteś. Ja chcę za chwilę sobie kupię nową bombę.
Cześć.
Okej.
Cześć.
Uuu, te też dosyć mocne są.
Idź ode mnie, mrówka. Mam...
Pyk.
O, nowa bomba.
Cześć. Cześć.
Za chwilę cię wyciszę.
<laughs> Dobra.
Nie, nie chcę robić tego odredzenia. Ale dobra, już raz zrobię.
Ma 1000 HP.
Bomby.
Ojdź, ojdź. Ojej, oj. No to kupujemy najlepszą bombę z tego świata.
Wojtek, jakie ty masz bomby?
Gdzie wy jesteście? Kopię się do was. O.
Jakiś gościu.
Elo Franek, elo, elo Wojtek. Powiem wam tyle. Nara. Nie, nie dogonicie mnie nigdy.
Ja tymi bombami zjeżdżam prawie całe HP.
Ja ich na hita biorę. Chociaż mają po 6000 HP, ale ich biorę na hita. Ile tam jeszcze do drugiego świata mam? Ej, mogę was pocieszyć, niedaleko macie do drugiego świata jak coś.
Czekaj, kupię sobie nową bombę. A w sumie nie, jeszcze nazbieram na tą za 55 tysięcy.
Ja myślałem, że to troszkę tańsze, ale dobra tam.
Ej, a mam pytanie. A dobra, bo W2,
Jakie?
O, jest.
dobra, bo to jest...
Szybko se nazbieramy na tą...
A to jak pójść na drugi świat?
Co?
A, bo na W2 to trzeba mieć następny świat, dobra.
Ja już jestem na drugim.
Ej, skąd ja mam 35 tysięcy?
No to jest mało, ja mam 600 milionów. Teraz mam w sumie 2, 3, <laughs> prawie 5 bilionów mam. 7 bilionów, 8 bilionów, 10 bilionów, 11 bilionów, 13 bilionów.
No to, a słyszycie mnie na voice czacie? Wow.
Nie, mam wyciszonego Robloxa.
Ale
A weź sobie odcisz.
Nie chce mi się.
no ale to muszę, czekaj, wyciszę cię na Discordzie, Franek.
Proszę. Dobra.
Podgłoszę Robloxa i zobaczymy, czy będę cię
To chodź na górę, chodź na górę, dobra?
Czekaj.
Nie chcę wiedzieć, co oni tam robią nawet.
Dobra.
Chodź na górę, Wojtek, no chodź na górę.
Poczekaj, wyciszam cię.
Halo, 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 ła.
Dobra. No i niech mówi coś.
Ła. Halo, halo, la, ła, halo, halo, o.
Mówi cały czas, mówi cały czas.
Ale chodź, powiedz mu, żeby weszedł na górę.
Wejdź, mówi ci, żebyś weszedł na samą górę.
Ła, dia, no.
Bo nie słychać na bo... A w sumie czekaj, ja mam wyciszonego Robloxa.
Brawo, geniuszu!
Ale powiedz mu, żeby weszedł na samą górę.
Idzie.
Mówi coś?
No
Ura!
Czekaj, czekaj.
na razie się drze.
Powiedz, żeby weszedł na samą górę.
Franek ci mówi, żebyś weszedł na samą górę.
Idę na samą górę. Niech tam mrówka nic mi nie gada.
No to... Jaka mrówka?
Nie słychać.
<laughs> Franek się za głośno wydarł, bo go wyciszył ten Discord.
Ty.
Brawo, geniuszu, nie słychać go.
Elo, Franek. Jesteś bardzo niedaleko drugiego świata.
Nie słychać cię, geniuszu.
Wiem, bo nic nie mówię.
Nie było cię słychać. A miałem podgłoszonego Robloxa.
No to się nie działo voice chat. Niestety.
A czekaj.
Jest, nareszcie ten drugi świat. Nareszcie mogę sobie kupić taką bombę za 125 milioników. O, elo! Elo! Elo, Wojtek.
Oj, czekaj.
Kop się na dół. Kop się na dół, ja robię jeszcze jednego rebirfa.
Sprawdzam.
Okej. Zobaczymy, ile dostanę za wykopanie jednego poziomu. 88 tysięcy. 88 koła za wykopanie jednego poziomu, jak coś dostałem. Pyk, pyk. Ile potrzebuję na następnego rebirfa? 32 miliony. Zaraz ogarnę. Pyk, pyk, pyk,
Jestem
Ja będę na drugim świecie.
pyk.
w
Dopiero jesteś na drugim świecie? No, Wojtek troszkę szybciej idzie Wojtkowi niż Frankowi. Widzowie. Dobra, następny rebirfik.
Czekaj.
Jeszcze ostatnie piętro i zaraz będę.
Jak coś, to jakbym chciał, to ja was wyprzedzę bez problemu.
Jestem na drugim świecie.
A ja dostaję 100 tysięcy za wykopanie jednego piętra na pierwszym. A już mam <laughs> półtora miliona, 2 miliony, 3 miliony, 4 miliony, 5 milionów.
Ale to drogie.
Ja mam 400 tysięcy.
A ja już mam 12 milionów, 13 milionów, 15 milionów, 17 milionów, 20, 23, 26, 29, 33, 38, 43.
Dlaczego to?
48.
Wojtek,
55.
Chcesz? Dobra, ja sobie coś oglądam, a mi się będą bomby stakować.
Dobra, ja robię jeszcze jednego rebirfa. Ej, bo wy jesteście na 60 metrach. Pam, pam. Dobra. Jedno w dół zeszłem. Teraz dopiero się zacznie.
Ale widzowie mi rozkazują. Spytaj się
Dobra, Franek, przycisz to trochę.
My.
<laughs>
Albo siebie wycisz na Discordzie, albo coś.
Okej.
O, wyciszył się.
Wojtek, doganiam cię. Mam już 31 metr.
Kinder, krówka, skibidi, parówka.
Aha. <laughs> Ty to cały czas powtarzasz.
No bo co no? Kinder, krówka, skibidi, parówka.
Ej, jestem w połowie już do ciebie. Jestem już w połowie do ciebie, już cię doganiam. Nie boisz się, że cię dogonię?
Mam to gdzieś.
Ty masz 66 metrów, ja mam 40 dopiero. I pyk, 41.
Ale ja mam 225 metrów.
Ale tam na obok. Nie, masz 60, nie, no reset memów był, no. Nie, no.
Six, seven.
Nie! O, już nie. Nareszcie.
Waciu, waciu.
Ja cię widzę, jak spojrzę przez ścianę, to cię widzę. Ty na górze ile masz metrów? Ile masz metrów?
Six, seven.
Nie masz już.
No,
Ile masz metrów?
228.
Doganiam cię. Mam 139 metrów. Ale cię szybko dogonię. Już mam 142 metry. Już cię doganiam. Już Franka praktycznie wyprzedza mnie.
No bo Franek co tam stoi i on se stakuje bomby. I se ogląda shortsy.
A on kupił najlepsze? O, dobra. Nareszcie mogę kupić najlepszą bombę z drugiego świata. Tylko aby parę tych muszę wykopać. O, Franek. Nara, Franek. Ale łatwo go wyprzedzić.
Franek u mnie się nazywa Mrówka.
Aha. O, elo.
Chciałem go nazwać. Chciałem go nazwać Kinder Krówka Skibidi Parówka. No ale Roblox mi nie pozwolił, bo nazwa.
Ej, wykorzystałeś wszystkie TNT?
Tak.
To patrz teraz. Wrzum. Wrzum, wrzum, wrzum.
Jak ty to zrobiłeś?
Moje jedno...
Six, seven.
Nie, <laughs> moje jedno TNT zadaje ten 320 tysięcy, a ty się pytasz?
Kinder krówka skibidi parówka.
Ty tu jesteś? Dobra, robię jeszcze jednego rebirfa.
Ja sobie zbieram.
Ja sobie zbieram bomby i w tym czasie będę grał w Minecrafta.
Nie uzbierasz nigdy więcej bomb ode mnie.
Ale ja sobie gram teraz w Minecrafta.
Okej.
A tam mi się nabijają rzeczy.
Ej, dobra, teraz jak tak patrzę, to jednak trochę głęboko jesteś. Ej, ten typo cię wyprzedził.
No i? Ja stakuję sobie bomby.
Ten typo cię nie może wyprzedzić. Masz go wyprzedzić.
No okej.
Dawaj. Wyprzedź go. Wyprzedź go.
Nie, nie da się.
Jak się nie da? Jak do tamte...
Dobra, nastakuję.
Z takim starym radiem. Link do tej wtyczki zostawiam wam w bio profilu.
A! Franek, wycisz to!
Debil. Po mnie Mustangiem. Nienawidzę tego auta.
Franek, wyłącz to, albo ja ciebie zaraz wyłączę z tego serwera na Discordzie.
Stary.
Bomba Anbusia. 103.
Ej, tak szczerze?
Bomba wieczność.
Jak tylko dojdę do Franka, to już... Znaczy, jak dojdę w sumie do drugiego świata, to już wszystkie polecą. I ja was tam wyprzedzę zaraz.
Ja sobie zbieram bomby i idę grać w Minecrafta.
Aha.
A więc maksymalnie dwa piętra możesz mieć w bombach.
No tak, tylko tyle ci pokazuję. Ale dalej się stakują.
Aha.
No.
A co nie wiedział? Przecież dosłownie tam masz licznik tych bomb.
No jakby.
Dobra, pik.
Franek?
Dobra, ja gram w Rivalsy. A nadal...
Aha! <laughs> Puf, oni mówią, że grają w Rivalsy, tymczasem ja kiedy z nimi gram. Oni grają we dwójkę na mnie, tymczasem ja ich rozwalam.
Dobra, jak idę na... Wojtek, grasz ze mną?
<laughs>
Wojtek, ale...
Ale... O, elo Wojtek. Jesteśmy na tym samym... Oj, już nie. <laughs>
Wojtek, chcesz ze mną zagrać?
Ale lecimy, widzowie.
Kinder, krówka, skibidi parówka.
Wojtek, mam pytanie.
Jakie?
Jak zagrać?
300 tysięcy bomb.
Tylko tyle masz? Moje jedna tyle daje.
Wojtek, mam pytanie.
Jakie? Jest, nareszcie! Ile?
Shift P.
Ile?
Shift P.
Ocie, panie, 3,8 tryliona ta bomba kosztuje?
I
A, już wiem dlaczego. Już wiem dlaczego. Bo już mam 3 tryliony jakby. O, już mnie na nim stać.
UW?
Już ją kupiłem. Teraz troszkę, aby sobie pootwieramy.
Czekajcie, bo ja mam.
Może coś fajnego wydropi.
Jak używać
Ej, nie pytaj, Wojtek, nie pytaj, czemu otwieram ten. Tak jakby <laughs> takie lucky bloki za <laughs> bardzo dużo kasy. I je otwieram po 3 i jakby cały czas je otwieram. 350 bilionów kosztuje jeden. To w sumie trochę tanie. Oj. Teraz zauważyłem, że ten...
Krówka, skibidi parówka.
No frika ma, lecimy.
Dobra.
Jak frika ma?
Ej, od razu ci mówię.
No.
Mam 3,5 biliona bomb.
W palcach ma.
Zobaczymy.
Mam frika w palcach.
Zobaczymy i... O, dobra, dobra. Dochodzę do czwartego świata.
Zobaczymy, jak to wygląda.
Mam 43 tryliony.
Ale to ma... Co to jest? Ale to ma wygląda.
Ej, Franek, chcesz 1v1?
Ale lecę.
Co?
<laughs> Panie, przecież ty go
No okej.
Chcesz 1v1?
rozwalisz.
No dobra, ale to później.
Ile? Nie, nie, nie.
Chodź.
Ta bomba z czwartego świata kosztuje 7 kwadrylionów.
7 Q, Q I czy Q A?
QA, kwadrylionów.
Q A. Q A. Kurwa.
Kupa.
No to
Panie, ty wiesz, ile to jest kasy?
Q A.
Znaczy, to wcale nie tak, że już mam 1,5 kwadryliona, nie? 2 kwadryliony.
No i mam pytanie.
Jakie?
Kto chce ze mną 1 na 1?
Panie, przecież ja cię rozwalę.
Na razie nie można, nie możemy, bo nagrywamy.
Dobra, od razu mówię, celem dzisiejszego odcinka jest kupienie tej bomby, która kosztuje 7 kwadrylionów. I muszę...
Zabijcie tego gościa.
Łojdź, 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 <laughs> łojdź, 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 ojć.
Wojtek, wyobraź sobie, że tam...
Wcale to nie tak, że mam 15 kwadrylionów. Już 8, bo kupiłem tą bombę.
Wyobraź sobie, że mapa do ćwiczenia jest tak daleko.
O panie. Ej, muszę coś zobaczyć. Ile tu kosztują? Ile? Tak mało? 640 trylionów? Otwieramy od razu 3.
Kto gra ze mną w Rivalsy?
Nikt.
A, poczekaj chwilę, mam za... A. Załóż miecz.
Franek, ja bym z tobą zagrał, ale nie mogę.
Bo jesteś...
Dobra, widzowie, to jednak mamy inny cel. Znaczy, jeden cel spełniony, jeszcze mam taki jeden. Jak... I potwierdź.
Wojtek, bo jesteś...
Dobra. Jak?
Czekaj.
Kupić parę takich i zobaczyć, ile dają. Dobra, i teraz patrzymy. Ile dawają? Ile? 120 koła daje jeden zwierzak. Znaczy nie, 120 po prostu. Ile? Ludzi powaliło, nie?
I <laughs> nie wiem, kwintyliony to kosztuje.
Quintyliony?
No 1.2 QI kosztuje jeden zwierzak. Na piątym świecie.
Człowiek!
Ale tu ten najsłabszy daje 200 razy 250. Tyle ci powiem.
Ale gdzie ty, człowieku, jesteś? Jak ty daleko jesteś?
No na piątym świecie.
O kurwa.
I od razu, widzowie, mówię, zasubskrybujcie, bo jakby... No mówiłem, że na 500 subów będzie specjal, dwugodzinny odcinek i tak będzie. Więc jakby zasubskrybujcie, bo to już niedaleko jakby. 500 subów już.
W końcu będę miał co oglądać do obiadku.
No. 500 subów już na wyciągnięcie ręki, widzowie. I dobra, staliśmy się, widzowie, w tej grze niepokonani. Mamy 343 kwadryliony. A może zanim odejdę, sobie kupię takie fajne TNT. Ojć, ojć, ojć. <laughs> Oj, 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 oj.
Ojć.
Wcale nie mam 6 kwintylionów. 8, 9 kwintylionów. Nie, dobra. Nie wytrzymam. Staliśmy się zbyt potężni, widzowie. Pyk, kupuję najlepsze TNT z tego świata. Pyk, 10 kwintylionów, 20 kwintylionów. Staliśmy się najpotężniejsi. A jeszcze 3 takie kupię. A co mi szkodzi? Mam na tyle kasy. Ile one dają? Pff, ja nie mogę! Ile to daje? To daje ponad tysiaka jeden pet jakby. To jest powalone.
Kto cię subskrybuje? Ten jest goatem.
Aha. Od razu mówię, widzowie, jesteśmy zbyt potężni. Nie mogę, moje bomby są zbyt potężne, bo dosłownie nic nie zadają.
Cheater.
Jestem, nawet nie wiem, gdzie ja sam już jestem jakby. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, nie wiem, gdzie my dotarliśmy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.